Hej, siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Kruszakus. A dzisiaj nie będzie komentarza live, bo jestem zbyt zmęczony weekendem nagrywania. To znaczy wczoraj robiłem sobie wolne w sumie, tylko wrzucałem filmy na YouTube'a, które były nawet nagrane wcześniej, ale mimo wszystko po prostu byłem wykończony tym całym <laughs> gadaniem i w ogóle jeszcze czegoś takiego nigdy w życiu nie robiłem, żeby nagrywał takiej ilości filmów. No ale kurczę, no, kupiłem te dyski twarde z hajsu z YouTube'a i reflinków. Nie no, reflinki były troszeczkę później. No i kurczę, mam teraz taki duży komfort nagrywania i wrzucania filmów i tak dalej, że no stwierdziłem, że jeżeli nie jest to dla mnie problemem, żeby usiąść na jakieś 15-20 minut, nagrać komentarz, potem go szybko zrenderować i wrzucić na kanał, żeby się tam gdzieś w tle wrzucał, no to kurczę, no czemu tego nie wykorzystywać? No i z racji tego, że mam ostatnio naprawdę dobry humor, to postanowiłem to przekuć na materiały wideo, na mój kanał i wydaje mi się, że efekt jest jak najbardziej pozytywny. A także dopiąłem swego, bo tak jak obiecywałem na początku miesiąca, to będzie już odejście od takiej formuły kanału, który jest poświęcony tylko i wyłącznie jednej grze. No i zacząłem wprowadzać inne tytuły i Loadout i Team Fortress 2 ewidentnie się przyjęły. Nic dziwnego, bardzo fajne, bardzo przyjemne gry i polecam każdemu, kto jeszcze się do nich nie przekonał. Działają znacznie, znacznie, znacznie płynniej niż BFH, także jeżeli komuś działa dobrze BFH na komputerze, to jak najbardziej Loadout i Team Fortress 2 też mu pójdą. Niestety pojawiło się też troszeczkę bulduperstwa. Zauważyłem ze statystyk, zauważyłem, że strasznie dużo osób odsubowało mój kanał i przez cały czas go odsubowuje. Pewnie po tym, jak zobaczyło, że jest na moim kanale coś innego niż BFH. <laughs> O, ranicie moje uczucia. O, tak bardzo ranicie moje uczucia. Ale wiecie co? Mam dla was bardzo złe wiadomości, moje kochane gimbuski. Nie macie już kurwa u kogo innego oglądać BFH tak czy siak, także spoko, nie? Dobra, nie? A, ale chwila, ale chwila, nie, chwila. Ja dowiedziałem się czegoś bardzo interesującego, mianowicie parę osób ostatnio mi zwracało uwagę na to, że Multi zaczął znowu grać w BFH. No i rzeczywiście sprawdziłem sobie jego profil i ewidentnie widać, że gra coraz częściej. Ostatnia gra miała miejsce chyba wczoraj. Wczoraj sobie akurat sprawdziłem, bo ktoś mi tam zapodał parę informacji, że podobno Multi nawet na live mówił, że będzie powrót do BFH. Nie wiem, czy na jego kanale, czy po prostu powrót na BFH, tak żeby po prostu powrócił do BFH i założył swój serwer. No ale dostałem takie informacje, taki cynk, że podobno na live mówił, że właśnie będzie wracał do BFH. Bardzo interesujące, bardzo, bardzo mnie to ciekawi. Prawdopodobnie po prostu spyknie się z kapitanem Alienem i cóż, wybaczcie, mam troszeczkę mi zaschło w ustach, herbatka pomoże. Prawdopodobnie spyknie się z kapitanem Alienem, z którym też już kiedyś nagrywał BFH i będą po prostu nagrywać wspólnie, może wspólnie odcinki od czasu do czasu. Co prawda, wiecie co, Aż tak nie jestem zachwycony, a czym zachwycony, nie? Bardzo fajnie, jeżeli wróci Multi do BFH, bo z chęcią sobie pooglądam innych youtuberów robiących to na chyba wyższym poziomie niż ja, jeżeli chodzi o obróbkę materiału i w ogóle i tak dalej, i wyświetlenia i tym podobne. Bardzo chętnie bym to zobaczył, tylko po prostu boli mnie, znaczy boli mnie to ja pierdzielę, tylko jestem po prostu troszeczkę zaniepokojony tym, że zarówno Multi, jak i Kapitan Alien, i to nie jest żaden pocisk w ich stronę, ale bardzo się inspirują PewDiePie'em i SINnaNersem i znaczy może Multi nie, Multi ma takie bardzo zróżnicowane materiały, po prostu ma taki swój wyrobiony styl, ale po Kapitanie Alienie widać, że jest bardzo zainspirowany tym SINnaNersem i oni mają właśnie, tak jak już mówiłem wcześniej, ten taki PewDiePie, tak, czyli po prostu wszystko idzie w montaż, wszystkie jakieś mniej ciekawe sceny zostaną wycięte i tak dalej i nie zostaje zachowana taki czysty gameplay po prostu nie zostaje zachowany, robi się z tego taki bardziej po prostu show, a ja właśnie bym chciał zobaczyć jakieś takie luźne pogrywajki bardziej w wykonaniu jakichś większych youtuberów, zobaczyć, jak zachowują się w tej grze. No aczkolwiek no, nie ma co narzekać, jeżeli rzeczywiście miałby wrócić, to z ciekawości sam chętnie bym obejrzał. Aczkolwiek domyślam się, że na pewno Multi tego filmu nie obejrzy, ani Alien tym bardziej. Domyślam się, że raczej mnie do współpracy tam nie wezmą, nie tylko wezmą kogoś innego. Broń Boże, żeby to był Tesiaczeq, błagam tylko nie to, Jezus Maria. <clears throat> Dobra, dosyć tego, teraz będzie znowu jakaś wielka drama. No cóż, nie, jeżeli rzeczywiście Multi miałby wrócić do BFH, no to kurczę, no ja z chęcią zobaczę, jaki będzie tego efekt. Nie wiem, czy to będzie na chwilę tylko, na jakiś jeden odcinek, a potem się po prostu zorientują, że nie ma na tym zbyt dużych wyświetleń i bardziej się opłaca nagrywać jakieś gry indie, co jest teraz bardzo modne, jakiegoś Flappy Birda, czy po prostu Minecrafta. Chociaż szacunek na przykład dla Aliena i Multiego, że w ogóle od takiej formuły, kompletnie od tej Minecraftowej formuły po prostu odchodzą i robią po prostu swoje, coś interesującego, fajnego, nowego. No i mam nadzieję, że pomimo tego, że Battlefield Heroes nie jest nową grą, bo ma już 5 lat, to jednak zrobiliby parę odcinków z tego i no, ja z ciekawości, ze zwykłego sentymentu do tej gry z chęcią to obejrzę, aczkolwiek nie mam jakichś wielkich nadziei, bo miałem wielkie nadzieje parę tygodni temu i wszyscy wiemy, jak to się wszystko skończyło, prawda? Ale z ciekawości obejrzę i naprawdę trzymam kciuki, żeby się wszystko udało, żeby chłopaki nie zostały strollowane i tak dalej. I mam też nadzieję, że Tesiaczeq nie wróci z nimi. To cholery jasnej, błagam, tylko nie to. Potnę się czerstwą bułką, jeżeli to się stanie, naprawdę. Potnę się czerstwą bułką. Będzie drama, kurde. Ujawnię te prywatne nagrania do cholery jasnej. A ja nie mam partnera, wy jełopy! Kurde, ja pierdzielę, serio. Dobra. Jeszcze jedna sprawa. Słuchajcie, wydaje mi się, że na moim ostatnim komentarzu live z soboty powiedziałem, a czy troszeczkę nie do końca powiedziałem to, co chciałem powiedzieć odnośnie tej trójki hakerów. Co tam był Polaczek, Haki i Mis, tak? To są chyba Polaki wszystko, tak? Jeżeli dobrze kojarzę. Słuchajcie, chodzi mi o to, że Ilekroć ja na przykład strasznie jechałem jakiegoś hakera, czy to na forach, czy coś w tym stylu, to zawsze to miało jakiś bardzo negatywny efekt. Na przykład, no nie wiem, dostawało się ostrzeżenia na forach, tematy były tak czy siak usuwane, prawda, no naming and shaming, prawda, żadnego oczerniania na forach, czy coś w tym stylu i tak dalej. Pomimo tego, że było ewidentnie widać, że ktoś jest po prostu zwykłym śmieciem i tak dalej. Chociaż ja się specjalnie w to wideo nie wpatrywałem, no ale kurczę, to po prostu to, co było na tym dachu z zabijaniem komandosa na stelcie, no to po prostu ewidentnie było widać, że mamy do czynienia z hakami. Ale ja już niestety po prostu, mi już po prostu ręce opadły od tego reportowania hakerów. Kiedyś miałem troszeczkę ten filmów z reportowaniem hakerów na swoim kanale, wszystkie pousuwane, bo wtedy jeszcze to reportowanie miało jakieś efekty. Mi już po prostu łapy zaczęło opadać po tym, jak w 2012 roku w zasadzie Easy kompletnie zaprzestało banowania tych hakerów. Był taki nawet post, znaczy no taki dział był na forum, w którym można było reportować tych ludzi. Skończyło się to tym, że była jakaś, nie wiem, jakieś 2 czy 3 fale banów. Potem były nawet jakieś wpadki, gdzie zbanowano osoby, które absolutnie nie miały nic wspólnego z hakami, na przykład Gringo El Diablo, Generał CF w pierwszej 20 w leaderboardach został zbanowany na podstawie tak gównianego filmu, że dajcie spokój, a potem była wielka, wielka drama i chyba po tym wszystkim właśnie zaprzestano tego banowania hakerów. No i kurczę, no mi tak ręce już kompletnie po prostu opadły i w ogóle nie, po prostu wydawało mi się, że to nie ma większego sensu, żeby jakoś, nie wiem, piętnować specjalnie hakerów. No w zeszłym roku, wiadomo, miałem takie swoje małe, miałem takie małe przebłyski, prawda, Masa, TFC, chociaż TFC było zupełnie inaczej, bo ja uważam, że to jest właśnie odpowiedzialność youtubera, który zajmuje się grami komputerowymi, żeby uświadamiał młodych ludzi, że hakowanie jest absolutnie niedopuszczalne, a tam się wręcz ludzi zachęcało do tego, żeby po prostu dołączali do grupy, nieważne czy ma się bana czy nie, na GGC czy nie, także to po prostu w bardzo zły sposób bardzo wpłynęło na moją reakcję, na to wszystko i w bardzo negatywny sposób zresztą zareagowałem, sami pamiętacie. Ale ja indywidualnie jako osoba nie jestem w stanie z tym nic zrobić i no kurde, co ja miałem o tym powiedzieć, nie? Ej, dobra, tych trzech to po prostu banda kutasów i debili, trzeba ich hejtować? No to kurde, co to da, nie? Nawet jeżeli będę ich hejtował, to tak czy siak kurczę nie dostaną przez to bana. Także lepiej po prostu z takimi jakimiś reportami, filmami się zgłaszać bezpośrednio do EA. Może akurat postanowią, że zrobią jakiś przykład z takiej grupki trolli z aimbotami i ich zbanują. A zresztą dowiedziałem się, że zostali na tym community ban list zbanowani, także chociaż to. Chociaż nie wiem, czy to jest po prostu, czy to oznacza ban całkowicie na konta? Chyba raczej nie, prawda? To jest coś bardziej jak GGC, chociaż nie, nawet się nie orientuję, szczerze powiedziawszy. Mam nadzieję, że teraz żadnej skuchy nie robię, ale nieważne. No w każdym razie po prostu to To już nie jest moja brocha, żeby po prostu piętnować hakerów i tak dalej. Tym się powinno zajmować EA, a nie ja, także dlatego nie chciałem w ogóle tego tematu poruszać, ale... A zresztą, wiecie co, wiecie, naprawdę ostatnio chcę się po prostu skoncentrować na jakiejś takiej pozytywnej energii, na tym, żeby ten kanał wyglądał jakoś fajnie. Nie wiem, no teraz wprowadziłem miniatury na kanał, intra co prawda nadal nie mam, ale uważam, że no, jak się ma intro, to jest się oskubanym kurczakiem i tak dalej, więc wolę intra nie mieć. Zresztą każdy po prostu, każde intro to jest jakieś 7-8 sekund. No wiecie, ma się intro, obejrzy się intro raz, dwa razy, okej, fajne intro, super. Obejrzy się je 5 razy, kurczę, nie, już nie chce mi się tego oglądać, a po 10. razie po prostu to jest 10 sekund, które każdy ten użytkownik najprawdopodobniej po prostu przewinie, także no intro sobie po prostu odpuściłem. No chyba że jest to takie intro, jakie ma Hendel, bo jest ono po prostu genialne i naprawdę Hendel, jestem pełen podziwu, twoje intro do Minecrafta jest absolutnie po prostu szczyt wyżyn. To jest apogeum szczytu, szczyt wyżyn, naprawdę. Jesteś po prostu moim mistrzem. Ale po prostu staram się właśnie skoncentrować bardziej na swoim kanale, mniej troszeczkę na tym, co robią inni. I wydaje mi się, że to przynosi efekty. No co prawda nie zobaczycie tego na przykład po Social Blade'zie, bo parę filmów pousuwałem. A w zeszłym roku na przykład miałem zapowiedzi meczy, czy coś w tym stylu, jakieś audiologii, że nie będę mógł nagrywać w sobotę, bo moja dziewczyna ma ciotę, coś w tym stylu. Pousuwałem takie jakieś filmiki, także podejmowało te wyświetlenia i tak dalej, ale ogólnie rzecz biorąc to wszystko na kanale znacznie się troszeczkę bardziej ożywiło. No nic dziwnego, skoro tak dużo wrzucam. No ale to jest po prostu efekt tego, że ja zajmuję się teraz bardziej swoim kanałem i moja interakcja też, no na przykład nie wpada na żadne TeamSpeaki i tak dalej, troszeczkę rzadziej odpisuję na komentarze, a to po prostu dlatego, że wydaje mi się, że lepszą formą interakcji z wami jest po prostu nagrywanie dla was filmików i tym się właśnie ostatnio zajmuję. Nagrywam filmiki, staram się być aktywny, uprawiam jeszcze sport i w ogóle teraz jest sezon grillowy, także już w ogóle będzie po prostu szajba i w ogóle trzeba będzie się sprężać z nagrywaniem filmów, z życiem towarzyskim i z całą resztą rzeczy, które są także istotne, żeby człowiek po prostu nie czuł się jak totalne warzywo zamknięte w swojej skorupie i drapał się po dupie i ja pierdzielę, dobra, gadam już totalne głupoty, ale po prostu rozumiecie, o co chodzi, prawda? Także podsumowując, nie? Zajebiście, jeżeli, na razie nie chcę krakać, nie? Bo to jest tylko, no wiadomo, czasami na przykład ludzie mówią, że coś tam zrobią, a potem tego nie robią. Ja też parę razy miałem takie wpadki. Jeżeli rzeczywiście Multi miałby wrócić i nagrać jakieś odcinki, to jestem bardzo ciekaw tego, jak to wszystko wyjdzie. Jeżeli chodzi o tych trzech hakerów, mam nadzieję, że dostaną ban. Jeżeli nie dostaje jeszcze ban na konta, to mam nadzieję, że dostaną, bo hakowanie to nie jest nic przyjemnego. No i ogólnie po prostu będę starał się koncentrować właśnie na swoim kanale, na tym, żeby wszystko było fajnie, pozytywnie, bo żeby mieć, ja po prostu mam teraz w sobie dużo pozytywnej energii, chcę ją jakoś kreatywnie spożytkować i nie chcę po prostu niepotrzebnie się wkurwiać jakimiś debilami, którzy po prostu liczą na to, że poświęci się ją uwagę. No i ja nie chcę takiego trolla karmić, prawda?
Wiecie, udany troll to jest troll nakarmiony, więc nie karmy trolli po prostu, niech się pierdolą, niech się naprawdę pierdolą. Strollować to ich może EA, kiedy zaczną w końcu może zajmować się banowaniem hakerów, ale niestety sami pamiętamy, parę tygodni temu oficjalnie ogłosili, że jednak żadnego banowania hakerów nie będzie, także <laughs> może sobie poczekamy na zajmowanie się takimi debilami jak tam ta trójka. No cóż, no bywa, prawda? Słuchajcie, no mi się już materiał powoli kończy na filmie. Gameplay może nie jest żaden rewelacyjny i tak dalej, ale no po prostu chciałem na luzie dzisiaj powiedzieć o tych paru rzeczach, które o tych hakerach, prawda, o tym, w jaki sposób będzie wyglądała formuła mojego kanału teraz, w jaki sposób będę to realizował. No i jak już mówiłem, multi, hakerzy i Kruszakus ze swoim kanałem i tak dalej. I kurczę, już się kompletnie zaciukałem. Okej, łyk herbaty pomoże. Niestety przegraliśmy tę rundę. Kurczę, to był ból. Ja bym się troszeczkę bardziej skoncentrował, do cholery, może byśmy wygrali. Ach, dobra. Słuchajcie, ja już będę powoli kończył mój komentarz. No nic, no... Teraz to wrzucę na kanał i biorę się do nagrywania i po prostu ciśniemy dalej z koksem, nie? Mam nadzieję, że będzie to kolejny aktywny tydzień i że maj będzie jeszcze bardziej zajebisty niż kwiecień. Tak, także... No cóż, no... Tyle z mojej strony. Trzymajcie się, moje kochane szwagry, i do zobaczenia w następnych odcinkach. Elo, pozdro 600 na rejonie, nie? Yo, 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 no, szwagry. Yo, elo, ziomki, yo. Kurde. Dobra, nara. <laughs>